Szanowni Państwo, serdecznie witam na Wydziale Chemii Uniwersytetu w Białymstoku na naszych spotkaniach z cyklu Chemia na sygnale. Ten cykl został przygotowany w ramach spotkań z nauką, które trwają od 13 do 15 marca 2025 roku na kampusie Uniwersytetu w Białymstoku. Dzisiaj pokażemy Wam, jak rozwiązać zadanie z matury z chemii z 2024 roku. Oto jego treść. Reakcja kwasu solnego z wodorotlenkiem baru przebiega zgodnie z równaniem. Oblicz, ile centymetrów sześciennych wodnego roztworu wodorotlenku baru o stężeniu molowym równym 0,02 mola na decymetr sześcienny należy dodać do 25 cm3 kwasu solnego o pH równym 1,5, aby otrzymany roztwór miał pH równe 3,7. Przyjmij, że objętość powstałego roztworu jest sumą objętości użytych roztworów. Na początku warto zapisać zachodzącą reakcję. Jak widzimy, kwas solny reaguje z wodorotlenkiem baru. Pamiętajmy, że wodorotlenek baru posiada dwie grupy OH, ponieważ bar jest dwuwartościowy. W wyniku reakcji powstaje chlorek baru oraz woda. Pamiętając o dobraniu odpowiednich współczynników stechiometrycznych, przed HCl i wodą wstawiamy 2, aby liczba moli poszczególnych atomów po obu stronach równania była taka sama. Z treści zadania wiadomo, że do roztworu wodorotlenku baru o stężeniu równym 0,02 mola na decymetr sześcienny i nieznanej objętości, którą oznaczymy jako V BaOH 2 razy wzięte, dodano kwas solny o pH równym 1,5 i objętości równej 25 cm3. Znając pH, można obliczyć początkowe stężenie jonów wodorowych, które jest równe 10 do potęgi minus pH. Dlatego stężenie H+ jest równe 10 do potęgi minus 1,5 równa się 0,0316 mol na decymetr sześcienny. Znając stężenie jonów H+ i objętość roztworu, możemy obliczyć liczbę moli jonów wodorowych ze wzoru na stężenie molowe. Cm równa się N przez V, skąd N równa się Cm razy V, która jest taka sama jak liczba moli kwasu solnego, ponieważ jest to kwas jednoprotonowy. Podstawiając do wzoru, otrzymujemy początkową liczbę moli NH+.
0,0316 mol na decymetr sześcienny razy 0,025 decymetra sześciennego, co równa się 7,9 razy 10 do minus czwartej mola. Natomiast początkowa liczba moli BaOH 2 razy wzięte jest równa 0,02 mola na decymetr sześcienny razy V BaOH 2 razy wzięte, a jonów OH- 0,02 razy V BaOH 2 razy wzięte razy 2, czyli 0,04 razy V BaOH2 razy wzięte. Skoro wiadomo, że po reakcji pH roztworu wynosi 3,7, możemy obliczyć stężenie jonów H+, które pozostało w roztworze. Stężenie jonów H+ równa się 10 do potęgi minus 3,7 równa się 0,0002 mol na decymetr sześcienny oraz objętość całkowitą po zmieszaniu roztworu kwasu z roztworem zasady, która wynosi 0,025 decymetra sześciennego, dodać V BaOH 2 razy wzięte. W tabeli możemy zestawić dane, które znamy. Początkowa liczba moli jonów H+ wynosi 7,9 razy 10 do potęgi minus czwartej, a OH- 0,04 razy objętość dodanej zasady. Skoro wiadomo, że po reakcji pozostały jony wodorowe, to oznacza, że wszystkie jony wodorotlenkowe przereagowały. Zgodnie ze stechiometrią reakcji jonów H+ przereaguje również 0,04 mola na decymetr sześcienny razy V BaOH 2 razy wzięte. Dlatego pozostanie 7,9 razy 10 do minus czwartej mola odjąć 0,04 mol na decymetr sześcienny razy V BaOH 2 razy wzięte. Teraz opierając się na wzorze na stężenie molowe jonów H+ po reakcji, jako iloraz liczby moli NH+ do objętości całkowitej możemy podstawić nasze dane, otrzymując 0,0002 mol na decymetr sześcienny równa się 7,9 razy 10 do minus czwartej mola odjąć 0,04 mola na decymetr sześcienny razy V BaOH 2 razy wzięte podzielić przez 0,025 decymetra sześciennego dodać V BaOH 2 razy wzięte.
Następnie obie strony równania mnożymy przez 0,025 plus V BaOH dwa razy wzięte i otrzymujemy 7,9 razy 10 do minus czwartej mola odjąć 0,04 mol na decymetr sześcienny razy V BaOH dwa razy wzięte równa się 0,0002 mol na decymetr sześcienny razy 0,025 decymetra sześciennego plus V BaOH dwa razy wzięte. Kolejnym krokiem będzie obliczenie objętości wodorotlenku baru. W tym celu najpierw wymnażamy 0,0002 razy 0,025 dodać V BaOH dwa razy wzięte, otrzymując 5 razy 10 do minus szóstej plus 0,0002 V BaOH dwa razy wzięte. Następnie przenosimy wiadome na jedną stronę równania, a niewiadome na drugą. Dlatego 0,04 razy V BaOH dwa razy wzięte przenosimy na prawą stronę, zmieniając znak, a 5 razy 10 do minus szóstej przenosimy na lewą stronę. Otrzymujemy 7,85 razy 10 do minus czwartej równa się 0,0402 V BaOH dwa razy wzięte. Następnie obie strony równania dzielimy przez 0,0402 i otrzymujemy ilość dodanej zasady, która wynosi 0,0195 decymetra sześciennego, co równa się 19,5 cm sześciennego.
Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do odwiedzenia strony internetowej Uniwersytetu w Białymstoku oraz Wydziału Chemii.